Aktualizacja 1.1 przyniesie kilka ważnych i istotnych zmian, zwłaszcza w systemie Echo, który na obecnym etapie pożera zbyt dużą ilość materiałów. Na szczęście KuroGames słucha naszych opinii i wprowadzi kilka zmian. Zanim opowiem, jakie zmiany będzie można zaobserwować w 1.1, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na YouTubie, odwiedzić mojego Twitcha i wpaść na Discorda. A jeżeli szukacie i społecznościowego Discorda Wuthering Waves, to i w opisie tego filmu znajdziecie do niego link. Kojarzycie te niebieskie i fioletowe tunery, które odłogiem kiszą się w waszym ekwipunku? Nasze modły zostały wysłuchane i będzie można je przepalać na ich złote wersje. Do syntezatora zostanie wprowadzona nowa opcja, która umożliwi nam tę funkcję. No ale to na szczęście nie koniec nowości związanych z echosystemem. Odkrywanie nowych echo, jeżeli jeszcze nie uzupełniliście całej kolekcji, doda więcej punktów doświadczenia do waszego konta, czyli Union Level, dzięki czemu będzie on dużo szybciej wbijany, a wy dostaniecie szybciej późniejszą zawartość gry. Kuro pomyślało również i o graczach, którzy już od dawna mają wszystko wymaksowane i dodatkowo zrekompensują różnicę w Union Expie, a rekompensata zostanie przesłana pocztą w grze. Nagrody w Daily również się zmienią, gdyż od 1.1 za zrobienie Activity Points w guidebooku nie będziemy już dostawać jednokosztowych echo, a tylko 3 lub 4-kosztowe. Data Bank z kolei dostanie kolejny poziom, czyli 21, i sprawi on, że będziecie dropić tylko złote echa. Wraz z wejściem nowego obszaru zostaną dodane nowe zagadki oraz atrakcje, jak zmiana w echo, ale również i inne, które zostaną nam pokazane w późniejszym czasie. Tak jak obiecano, zostanie usunięta animacja po odbiorze nagrody z Tacet Fieldów, zostanie zmniejszony koszt Shell Creditsów, jaki potrzeba do levelowania echo, uproszczono wyzwanie Cruise Wing, zostanie zmniejszona prędkość lotu tego Cruise Winga oraz przedłużony limit czasu, aby wyzwanie było łatwiejsze. W 1.1 zostanie wprowadzony nowy content do wydarzenia Depths of Elusive Realm, który nie tylko będzie posiadać nowe mechaniki, ale co najważniejsze, to zostanie zwiększona ilość nagród za to wydarzenie aż do 1000 astrydów. Obecne wydarzenie dawało coś około 500. Nowy obszar Mount Firmament będzie zawierać dwa ekskluzywne wydarzenia terenowe i z obu dostaniemy w sumie 1600 astrydów, czyli po 800 za każdy, oraz materiał do ulepszenia. W momencie resetowania się sklepu będzie można kupić nie 6 pulek limitowanych do postaci, do broni oraz standardowych, a 7. Niestety nie napisali, czy reset sklepu będzie mieć również miejsce co miesiąc, czy jednak dalej co patch. Oprócz optymalizacji ulepszeń wspomnianych powyżej, wersja 1.1 wprowadza także wiele nowych wydarzeń, jak 7-dniowe wydarzenie logowania, specjalne wydarzenie związane z commissions, polecane wydarzenie bojowe, wydarzenie dla podwójnych materiałów do levelowania postaci, broni, czy wydarzenie również do podwójnych materiałów dla levelowania echo. Ze względu na złożoność nowej mapy Mount Firmament w wersji 1.1 zostanie dodana do tego obszaru funkcja mapy warstwowej, Poinformowano nas, że mapa warstwowa zostanie również dodana i do pozostałych obszarów, ale w późniejszych aktualizacjach. Zostanie dodana również funkcja śledzenia questów danego obszaru w sekcji Exploration Progress. Zasięg loot mapera z kolei zostanie zwiększony, aby łatwiej można było szukać skrzynek. W wersji 1.1 będzie można sprawdzić wszystkich odblokowanych bohaterów oraz czas ich odblokowania w galerii. Będzie ona nosić nazwę Crossing Stars. Będzie można również sprawdzić wszystkie dialogi ukończonych zadań głównych i historii towarzyszących w galerii pod nazwą Main Story. Zostaną obniżone wymagania odblokowania kolejnych etapów głównej historii, czyli zamiast na przykład wbicia 14 levela konta, aby móc zacząć rozdział pierwszy, akt czwarty, wystarczy mieć tylko poziom 11, a kolejne akty będą normalnie dostępne bez konieczności ponownego wbijania odpowiedniego poziomu konta. Zostaną dodane nowe questy do guidebooka, aby było różnorodnie, oraz wprowadzenie znaczników stylu walki, które pozwalają kategoryzować mechaniki walki różnych rezonatorów, zmiany w czacie, żeby było przejrzyście, dodano nowe ustawienie regulacji kamery dla trybu kontrolera, zmieniono klawisz skrótu dla trybu kontrolera z otwórz czat to teraz otwórz mapę, włączono ponownie mapowanie klawiszy dla niektórych przycisków na kontrolerach Sony PlayStation, dzięki czemu jest ono zgodne z opcjami ponownego mapowania dostępnymi dla kontrolerów Xbox. W najnowszym poście Kuro nie podało informacji związanych z obiecanym zmniejszeniem ilości expa, jakie potrzeba na ulepszenie echa z 0 do 25 levelu, czy zwiększeniu nagród np. z Tacet Fieldów, czy chociażby o systemie gromadzenia energii, o czym było już wcześniej ogólnie wspomniane, więc mam nadzieję, że to jest tylko taki sneak peek zapowiedzi zmian, jakie mają nastąpić w aktualizacji 1.1 i KuroGames nie odkryło jeszcze wszystkich kart. Dajcie znać standardowo, co sądzicie i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!